Siemano, moi drodzy. Mam nadzieję, że to mi wyszło. Witajcie w odcinku z okazji czterdziestu tysięcy subów. Jak wiecie, no miałem zrobić fikołka na czterdzieści tysięcy. Mam nadzieję, że to mi wyszło i to wam oczywiście wystarczy. Także dzisiaj z tej okazji otworzymy sobie paczuszkę, jaką dostałem. Sporo fajnych rzeczy, mam nadzieję. I z tej okazji właśnie wymaksujemy sobie moje ostatnio złapane Mewtwo. Także wydamy troszeczkę Stardusta, czyli to, co lubicie. Zapraszam na odcinek. Pamiętajcie, żeby zasubskrybować kanał, jeżeli chcecie zobaczyć więcej rzeczy związanych z Pokémon GO, moje podróże, jak i ostatnio oczywiście Pokémon GO Fest Berlin, czy też inne rzeczy typu porady i jak stać się lepszym trenerem Pokémon w Pokémon GO. Także subskrybujcie kanał, dzwoneczek i oczywiście e, zostawcie łapeczkę w górę, komentarzyk też mile widziany. A teraz, moi drodzy, pierwsza paczuszka, druga jest troszeczkę cięższa, ale postaram się ją tutaj przysunąć, bo na pewno jej nie przyniosę. A, laczki przeszkadzają. Czyli to tak od boku. No nie. Nie zobaczycie. Dobra, zróbmy tak. Dobra, tą paczkę. Gdzie to jest? Tutaj. Widzicie, co to jest? Fotelik od S P C Gear. Dziękuję ślicznie. Za chwileczkę sobie to otworzymy. Najpierw otworzymy tą, później zmontujemy oczywiście fotel. Ale to za chwilę. To jest ciężkie, mega, mega ciężkie. Także to później i nie tutaj, bo się nie zmieścimy. Hop. Dobra, także narka. Wychodzę z tym. Dobra, zrobimy tą. Yy, nożyczki. Dobra, mamy nożyczki, moi drodzy, i oczywiście otwieramy. Powiem wam, znaczy domyślam się, co tam jest, ale nie wiem dokładnie. Nie wiem, czy to tak z wami wyrzucić po prostu.
Dobra, coś tam wypadło. Co my tu mamy ciekawego? Słuchaweczki. Raz, słuchaweczki dwa. Nie wiem, czy jedne nie będą dla was. O, i to co, co prosiłem. Klawiaturka. Nowiusieńka. G K sześćset pięćdziesiąt K. Nice. I mamy nowiutką, bezprzewodową myszkę L I X Plus Wireless. To mi się na pewno przyda, bo tutaj mam, powiem wam szczerze, <laughs> za dużo kabli, ale no to wiadomo, jeszcze tutaj jest troszeczkę rzeczy do dopracowania w tym moim nowym studio. Za chwileczkę wam też pokażę. I tutaj jeszcze mam atlas na moje monitory. Na razie jest tylko jeden stary, a chcemy sobie wymienić na jeszcze, znaczy chcę sobie dokupić jeszcze jednego. O, cyk, dwa atlasy. Także dziękuję ślicznie za paczuszkę od S P C Gear. Łapeczka w górę. Bardzo dobry sprzęt, moi drodzy. Bardzo dobry sprzęt. Korzystam już od dłuższego czasu i no jest mega, jest mega. Także dobra, mamy to. Ja sobie to zaraz wszystko poinstaluję, ale może najpierw otworzymy krzesełko. Masakra. Ciężkie to strasznie, ale coś za coś, nie? Coś za coś. Śrubeczki. I moi drodzy, ładny fotelik. Bardzo, bardzo dziękuję S P C Gear za taki ładny prezent. Teraz już krzesło nie będzie nam skrzypieć i będziemy mieli wygodną pracę, no i streamowanie na live'ach, nie? Także będzie na pewno fajnie.
Także moi drodzy, mega, mega wygodne krzesło. Monitor, jak mogliście zauważyć, jest zamontowany. Ładnie mam dla Was na czat podczas live'ów na Right Hour, czy też innych. Oczywiście no po prostu wydzielone wszystko ładnie, pięknie widać na tym atlasie. Jest zainstalowany monitor, więc bardzo, bardzo jeszcze raz dziękuję S P C Gear za tą paczuszkę. A teraz przejdziemy sobie oczywiście do maksowania Pokemonów mojego Mewtwo w Berlinie na Raid Tour. Inne Mewtwo zmaksujemy sobie kiedy indziej. E, tak też z-, postanowiłem. Oczywiście mamy tutaj Moltresy już. Troszeczkę czasu minęło od <laughs> czasu, jak tą paczkę otworzyłem. Ale no już padły, powiem wam, dwa szajniaczki. Dzisiaj też ładny Kranidosik wszedł. Ale to kiedy indziej. Dzisiaj Mewtwo. Mewtwo, jeśli chodzi o tutaj moje ostatnie. Dobra, zróbmy sobie resend. Jak wiecie, nie wiem, czy wam w sumie pokazywałem, czy nie, ale wpadło raz, dwa, trzy, cztery setki na tym tutaj naszym ostatnim rzucie, jak był Mewtwo. Chyba to jest ten Berlin Community Day Deino. Więc tego Mewtwo sobie zmaksujemy. Mamy tysiąc pięćset dwadzieścia X L-ek. To zobaczycie kiedy indziej, w innym odcinku. <laughs> Bo oczywiście więcej Mewtwo będziemy maksować. Będziemy też maksować Shadow, ale to oczywiście mam nadzieję, że będziecie subskrybować kanał, dzwoneczek, łapeczka w górę, e, żeby oczywiście być na bieżąco z tym, co się dzieje u mnie w Pokémon Go. Jeszcze nie, jeszcze nie wyleciałem, ale dobra, tamten odcinek pewnie będziecie widzieć, jak ja już będę w Seattle. Także moi drodzy, dzisiaj Mewtwo, zmaksujemy sobie też jeszcze Hydreigona, dostałem z trade'a sto procent I V, także Mewtas czterysta siedemdziesiąt pięć tysięcy Stardusta. Ej dobra, ile mamy? dwadzieścia, prawie dwadzieścia dziewięć milionów. <laughs> Kurczę, już byłem tak blisko trzydziestu milionów, a tutaj no niestety, yy, znaczy nie niestety, no, dla was dobrze, dla mnie niestety, <laughs> wydajemy Stardust, więc czterysta siedemdziesiąt pięć tysięcy, kolejny Mewtwo zmaksowany i tutaj oczywiście mamy Psy Strike'a, ja sobie zmienię na Psycho Cut na Fasta, bo no nie lubię Confusion, Confusion jest zbyt długie, a tak Psycho Cutem możemy sobie łatwo oczywiście robić uniki, więc kolejny atak dodatkowy kupiony, <laughs> więc mamy pięćset siedemdziesiąt pięć tysięcy Stardusta, e, wydane.
Także dobra, to jeśli chodzi o Mewtwo, także tu jak widzicie mamy raz, dwa. Dobra, nie będę wam spoilerował, to sobie zrobimy w następnym odcinku. Będziemy maksować jeszcze Mewtwo, oczywiście Candy i wszystko jest, X L-ki są. Mm, nie wiem tylko, czy mi starczy na wszystko. Ej, a to w ogóle on jest bez tego, bez ataku. A właśnie, bo to łapałem go podczas Perlina i to Mewtwo już się skończył. No właśnie, no właśnie. No trudno, trudno. <laughs> Pewnie zrobimy mu po prostu drugi atak. Ale teraz, jeśli chodzi o e, kolejne Pokémony, to jak wiecie, nie miałem setki Deino, a udało mi się zdobyć Straida. Nawet trzy sztuki tak naprawdę. <laughs> Więc y, mamy tutaj Zweilousa, no niestety, ale no będę musiał oczywiście tutaj e, wydać dodatkowy e, Stardust, to znaczy nie, nie dodatkowy Stardust, tylko Charge, Elite Charge T M-kę na to, żeby zrobić tutaj Hydreigonowi ten atak Brutal Swing. E, mam jeszcze dwie setki, nie wiem, czy będziemy je robić dzisiaj. Jak myślicie? Dzisiaj robimy je, czy nie dzisiaj robimy je? Może zróbmy je dzisiaj. Zobaczymy, ile mam Elite Charge T M za chwilę i wtedy sobie zobaczymy. Także no mamy Hydreigona, mamy tutaj sto procent I V, także łapeczka w górę. Kolejna setka będzie wymaksowana. Cyk, cztery tysiące dziewięćdziesiąt osiem. No tutaj to jest lucky, więc mamy dwieście trzydzieści trzy tysiące tylko Stardusta, a normalnie by to było no prawie pięćset, tak? No razy dwa. Więc dzisiaj no milion Stardusta prawie że wydamy. Dobra, robimy cyk, power up, cztery tysiące dziewięćdziesiąt osiem, Hydreigon wymaksowany. Robimy mu cyk, nowy atak. Chociaż nie wiem, czy będzie ten nowy atak mi potrzebny, ale tutaj zróbmy sobie, e, items Elite Charge T M. Mam piętnaście. Dobra, to zróbmy sobie tak. Cyk, continue, Brutal Swing, Teach, Teach. Ok, mamy Bite, Brutal Swing, wymaksowany Hydreigon na pięćdziesiąty level, także wiecie, łapeczka w górę musi być oczywiście spoczko. I teraz, czy ja właśnie chcę jeszcze maksować te dwie sztuki, czy poczekamy sobie na Community Day, ten taki podsumowujący, yy, i po prostu wtedy zrobimy ewolucję, no bo jak wiecie, w grudniu mamy podsumowanie wszystkich Community Day, wtedy możemy zrobić ewolucję tych Pokemonów, które miały to Community Day w tym roku i wtedy otrzymają one ten atak specjalny, e, który no miały, tak jak tutaj no Hydreigon miał Brutal Swing, więc nie wiem, czy nie poczekamy po prostu na to i nie zmaksujemy to później. On raid, thanks, T, T Y to znaczy, no, że po prostu jak jestem online, tak, on to znaczy online, równa się raid, czyli możecie mnie zapraszać na rajdy. T Y to jest skrót od thank you. To często zadawane jest to pytanie, więc to takie tutaj, no, dwie odpowiedzi na, na to tutaj, znaczy no porada, powiedzmy, na Community Day, poczekać do grudnia, jeśli otrzymaliście oczywiście jakiegoś strade'a czy coś, e, dobrego Deino i no nie chcecie marnować tutaj Elite Charge T M-ki, to wtedy możecie sobie w grudniu właśnie ewoluować tego Pokemona. Będzie zresztą powiedziane na pewno, a jak będziecie subskrybować kanał, będziecie mieli dzwoneczek, to na pewno będziecie widzieć mój odcinek, w którym będę o tym oczywiście mówił. Także dobra, no, żeby nie przedłużać tego odcinka, chyba to na tyle. Studio moje, słyszałem ostatnio wam się podobało, ale w sumie, w sumie, wiecie co? Dobra, zakończymy nagrywanie ekranu i zrobię to, co mieliśmy zrobić dawno, dawno, dawno temu. Nie wiem, czy wiecie, nie wiem, czy pamiętacie, ale dobra. Ja cały czas trzymam te trzy tutaj figurki w folii i czekam na dobry moment, żeby po prostu je otworzyć. I tutaj mamy jeszcze Arceusa. Dobra, Arceusa zostawimy sobie na koniec. Więc zróbmy to w końcu, bo już chciałbym właśnie je gdzieś mieć tutaj postawione ładnie na półeczce, żeby one ładnie stały, a nie, wiecie, cały czas w folii wiszą sobie, znaczy wiszą, leżą. Dobra, czy jest tutaj jakiś myk, żeby to otworzyć? Tu jest jakaś dziurka. Dobra, to może tą dziurką po prostu pójdzie. Dobra. Uff. <laughs> Ojeja. Kurczę, no zniszczymy trochę ten napis. Dobra, może lepiej z tyłu to zniszczyć. Ale dobra, no folii nie będę zachowywał, więc mamy cyk. Ładnie. Czekajcie, to muszę sprawdzić, czy to wy ładnie widzicie. Mamy palkię. Postawmy sobie może je tutaj. Tu damy na wieszaczek. Cyk. Palkia. Oczywiście one nie są jakieś super, hiper duże, ale no po prostu już będą otwarte, no bo powiem wam zawsze, mówię dobra, dzisiaj w tym odcinku otworzymy to i po prostu, żeby to już ładnie miało swoje miejsce i zawsze zapominam, nie? Dobra, mamy cyk, żeby tutaj nic nie uszkodzić.
O, Dialga tu jeszcze ma jakąś taką ochronkę. Dobra, to chyba trzeba dwoma. O, cyk, cyk. Dobra, była taka ochronka. Cyk. Dialga. Ładnie. Pewnie fokus jest na mnie. Aaaa. <laughs> No, ale mamy ładną tutaj. Cyk. Palkię. Mamy cyk. Dialgę. Nice. I ostatniego naszego tutaj Pokemona, jakim jest Bóg Pokemonów Arceus. Kurczę, powiem wam, troszeczkę żałuję, że nie mam czasu na grę w Legends Arceus. Nie ma teraz ostatnio czasu strasznie. Ale dobra, może to nam już wystarczy, żeby go wyciągnąć. Tak. Cyk. I mamy ostatnią figureczkę Arceusa. Może o, w takim tutaj świetle będzie go widać ładniej. Nice. Więc mamy wszystkie trzy figureczki otwarte. Zostawcie łapeczkę w górę. To by było na tyle w tym odcinku. Jeżeli chcecie zobaczyć więcej e, z moich przygód związanych z Pokémon GO, subskrybujcie kanał, dzwoneczek, żeby być na bieżąco, łapeczka w górę, komentarzyk, piszcie Arceus. Dostaniecie serduszko. Także widzimy się w następnym odcinku. Do zobaczenia. Cześć!